Pokój i dobro, kochani. Dziś jest wtorek, siedemnastego września. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy święto stygmatów świętego Franciszka z Asyżu, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, święty Franciszek po swoim nawróceniu w sposób szczególny był złączony z Jezusem, który jest ubogi i cierpiący. Te dwie tajemnice z życia Pana Jezusa. Jezusa w żłóbku, w stajni betlejemskiej, który w sposób ubogi przychodzi na ten świat, i po drugie Jezus ukrzyżowany. I otrzymał taką łaskę dokładnie czternastego września tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku, a więc dwa lata przed swoją śmiercią, kiedy był zatopiony na modlitwie i jednoczył się z Jezusem, z Jezusem cierpiącym, otrzymał taką łaskę, że otrzymał stygmaty. Czyli na jego ciele, w tych miejscach, w których Jezus miał swoje rany, on otrzymał również rany. A więc jego dłonie, jego stopy i jego bok były naznaczone ranami. Nosił te rany aż do końca swojego życia. W historii Kościoła było bardzo wielu różnych stygmatyków, natomiast święty Franciszek był tym, który jako pierwszy otrzymał stygmaty. Niektórzy może zastanawiają się, czy to błogosławieństwo, czy to przekleństwo. Otóż święty Franciszek przyjmował to jako błogosławieństwo, na przekór temu światu, który dzisiaj mówi, zdrówko jest najważniejsze. Święty Franciszek mówi, nie. Najważniejsze jest to, żebyś potrafił swoje cierpienia, swoje krzyże łączyć z cierpieniem Pana Jezusa. I dokładnie to zgadza się z dzisiejszym pierwszym czytaniem z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów z szóstego rozdziału, kiedy Paweł mówi, nie daj Boże, żebym miał się chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa. I również dzisiejsza Ewangelia, według świętego Łukasza, dziewiąty rozdział, kiedy Pan Jezus mówi o tym, jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Być może niektórzy z was, patrząc na świętego Franciszka, ojca Pio, Myrny Nazur, czy brata Elia, czy wielu innych stygmatyków, zastanawiają się, myślą, oni to mieli dobrze, byli tak szczególnie szanowani przez ludzi. Niektórzy szukają sensacji właśnie w tych wydarzeniach. Natomiast prawdziwi stygmatycy mówią o tym, że jest to pewnego rodzaju krzyż dla nich, ale krzyż, który chcą jako błogosławieństwo nosić przez całe swoje życie. Jeżeli czujesz w swoim ciele jakieś cierpienie, niekoniecznie musi to być w miejscu ran Pana Jezusa, ale na przykład, nie wiem, masz chore nogi, chore serce, chory wzrok, chory kręgosłup i łączysz swoje cierpienie, to fizyczne, z cierpieniem Pana Jezusa, to również spełniasz to, do czego wzywał Pan Jezus stygmatyków.
Tutaj a propos tego cierpienia w krzyżu, pamiętam, że czasem nasi bracia gdzieś tam sobie żartują, kiedy kto, kogoś na przykład boli kręgosłup, czyli gdzieś tam w krzyżu go boli, to zaczynają śpiewać w krzyżu cierpienie i czasem my się śmiejemy, ale oczywiście nie jest do śmiechu tej osobie, która, która gdzieś tam mm, cierpi w swoim ciele właśnie takie dolegliwości. Ale najważniejsze jest, żebyśmy pamiętali, że zdrówko nie jest najważniejsze. Zdrowie tak, ale zdrowie duszy i ciała. Jeżeli byśmy byli zdrowi, yy, piękni na zewnątrz, a w środku byłaby zgnilizna, to tak naprawdę nic nam to nie pomoże. Na tamten świat nie zabierzemy urody, a poza tym uroda, jak wiemy, po prostu ona znika, przemienia się w innego <laughs> rodzaju urodę. Szczególnie kobiety czasem starają się tę urodę zasłonić. Mam taką wspaniałą e, przyjaciółkę, która mówi, zanim przyjdę na mszę świętą, to muszę najpierw nałożyć urodę. I oczywiście wtedy się bardzo śmieję sama z siebie. To, czego możemy nauczyć się z dzisiejszego święta franciszkańskiego i z dzisiejszej liturgii słowa, to mianowicie byśmy nie traktowali krzyża, który nas spotyka w życiu, jako przekleństwo, ale jako błogosławieństwo. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy teraz szukali cierpienia i sami sobie zadawali cierpienie. Oczywiście cieszmy się ze zdrowia, które Pan Bóg nam daje, ale jeśli przyjdzie cierpienie, to starajmy się przyjąć je jako błogosławieństwo, jako pewne zadanie do tego, abyśmy nie stracili duchowej cierpliwości, abyśmy mogli łączyć nasze cierpienia razem z krzyżem i cierpieniem Pana Jezusa. Pewnie wielokrotnie, kochani, słyszeliście takie opowiadanie o pewnym człowieku, który narzekał na swój własny krzyż i mówił: inni to mają dobrze, ja to mam najgorzej. I pewnej nocy otrzymał taką łaskę, taki sen, że anioł zabrał go do miejsca, gdzie było mnóstwo różnych krzyży i powiedział: tak bardzo narzekasz na swój własny krzyż, możesz wybrać jakiś inny, jakikolwiek, ale musisz się zastanowić, dlatego że później nie będzie już wymiany. I rzeczywiście ten człowiek podchodził, od razu zwrócił uwagę na, na ten krzyż, który był ze złota, więc chwycił go, próbował nieść, ale okazuje się, że ten krzyż był, był zbyt ciężki. Poszedł do następnego, który był z diamentami i mówi: o, ten nie jest ciężki, być może ten jest dla mnie, ale okazuje się, że miał mnóstwo różnych takich wyżłobień, które go raniły w jego kark. Wybierał inne, długie, krótkie, takie, siakie i w pewnym momencie znalazł spośród tych wszystkich krzyży, które tam były, znalazł taki krzyż i mówi: o, to jest krzyż, który ja chcę nieść przez całe swoje życie. Anioł wtedy spytał, czy jesteś tego pewien, czy nie chcesz go zamienić, bo później już nie będzie zmiany. Jestem przekonany, że to jest krzyż dla mnie. I wtedy anioł powiedział: wyobraź sobie, że ten krzyż, który wybrałeś spośród tych setek krzyży, które tutaj leżą, to jest twój własny krzyż, krzyż twoich cierpień, obowiązków. Po prostu ten krzyż jest szyty na miarę ciebie, bo Pan Jezus nie daje większego krzyża niż ten, który możemy dźwigać na swoich ramionach.
I święty Franciszek również, kiedy przyjął krzyż, to założył habit, później takie węzełki trzy, nie wiem czy widać, o właśnie, ślub czystości, posłuszeństwa i ubóstwa. Niektórzy się mylą i mówią śniadanie, obiad i kolację, albo wiara, nadzieja i miłość. To często wkręcamy dzieciaki przy okazji jakiejś rozmowy. Ale to, co jest też charakterystyczne dla habitu franciszkańskiego, to mianowicie, kiedy założysz kaptur, kiedy rozłożysz swoje ręce i pada cień z tyłu lub z przodu, to na ziemi zostaje znak krzyża. Dlatego, że całe nasze życie powinno być naznaczone krzyżem, który mamy nieść. Mamy nie wlec nasz krzyż, ale mamy nieść z godnością. A więc, kochani, na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.